Siemano widzowie i widzanki oczywiście, słuchajcie, dziś będziemy chcieli przedstawić Palionowi miejsce, które odkryliśmy razem z Nubkiem ostatnio. Jestem ciekaw, jak Palion na to zareaguje. Jeżeli nie widzieliście ostatniego odcinka, to pokażę wam przejście do świata hakera, a właściwie do portalu, o którym haker nie wie, ponieważ jest zakazane i tam nie można wchodzić o trzeciej w nocy. Nie no, oczywiście się śmieję widzowie, ale słuchajcie, e, haker zamknął nam przejście do, do swojego portalu, a my znaleźliśmy drugie przejście, które jest aktualne. Możemy tam przejść w każdym momencie i teraz pokażemy je Palionowi. Palioniasty! Mam dla ciebie y, taką mega ciekawostkę do sprzedania normalnie.
Cześć! Ciekawostkę, ja bardzo lubię ciekawostki, możesz opowiadać od razu.
Tak? Powiem ci, ta ciekawostka jest niesamowita, ponieważ tyczy się portalu do świata hakera. Tak, ten portal do świata hakera wydaje ci się, że jest zamknięty.
Przecież tam byli, byliśmy, no właśnie zamknięte.
Aha, aha. No to wiesz co?
A co ty znalazłeś?
Może ci nie, nie powiem, a pokażę. <laughs> Zabierz elytrę, mordeczko.
Co, można wejść?
No, zobaczysz, nie będę ci zdradzał przedwcześnie informacji, chcę zobaczyć twoją reakcję. Dobra, lećmy do świata hakera, w sensie do portalu. Ej, wiesz co? Naokoło weźmy tego jego zamku dzbanowanego, bo może tam być.
No dobrze, no dobrze.
E, dobrze, a my sobie lecimy i w tym czasie jak lecimy, to widzowie, święta się zbliżają, zaraz będzie ho, ho, ho i to jest najlepszy okres na zrobienie zakupów, w sensie najlepszy to był Black Weekend, a teraz jest najlepszy na zrobienie prezentu, tak, dlatego zapraszam, pierwsza linia w opisie, najlepsze prezenty możecie znaleźć na wojanshop kropka p l, tam jest naprawdę wszystko, więc obczajcie widzowie, jeżeli jeszcze nie widzieliście tych fajnych tutaj nowych produktów, a my już e, doleciliśmy, już tutaj jestem, teraz musimy tylko tutaj na górę.
To jesteś przy portalu, tak to jest?
Tak, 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 patrz, jesteśmy. Y, najlepiej stanąć tutaj od razu, o, zobacz.
O, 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 nie mogę wejść.
Widzisz? Wydaje ci się, że nie możesz przejść, uuu, co się dzieje?
Nie da się.
A teraz.
A co, co ty?
<laughs> Hehehe. Już? Chodź, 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 Palion, chodź, Palion.
Co ty odkryłeś? Już to jest wszystko zbedrokowane.
Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź.
Idem, idem.
Wydaje ci się, że tu nic nie ma, co? Chodź, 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 chodź.
Co, od tej strony możesz wejść, czy co?
Chodź, chodź, chodź. Let's go!
Co?
Let's go!
Co? A, ej, a on mówił, że to jest zabudowane bedrockiem wszystko.
No chyba tylko z przodu, bo tutaj nie, debil totalny z niego.
Ja nie mogę.
Totalny debil.
A kiedy chcesz?
Debil, tak?
O.
Mm, nie, mówiłem o nubku, mówiłem o nubku.
No to się
A,
A.
doigraliście.
mówiłem o nubku, haker, mówiłem o nubku, mówiłem o
A. A.
Co to ma być?
nubku.
Za moimi plecami.
Palion, uciekaj, tego nie było w planach, tego nie było w planach.
Wracajcie.
Nie, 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 wracam do... Ała! O nie.
Nie wrócisz.
Ja się boję, stary. Co teraz?
Spadam stąd, spadam stąd, widzowie, spadam stąd, spadam stąd. Nie, on mnie nie złapie, on mnie nie złapie, widzowie, on mnie nie złapie. Widzowie, jakiś porąbany jest. Idę się schować, idę się schować, idę się schować.
Ja się schowałem, ja się schowałem właśnie.
Ta?
Mhm.
Jesteś safe? Dobra, dobra, ja już mam miejsce schowania.
Tak. Przynajmniej na razie, no nie wiem, gdzie on jest.
Ja też mam miejsce schowania. Palion, co tu się odwaliło? Czemu on się o tym dowiedział? Czemu on się o tym dowiedział, stary?
Ty jesteś blisko tej góry? Ty jesteś blisko tej góry?
Nie mogę mówić, on może słuchać. Słyszysz, jak nawalają pioruny?
O kurde. No stary, on to teraz zabuduje.
Słyszysz, jak pioruny?
Ej, chyba jest przy mnie. Chyba jest przy mnie, czy to on, czy to nie on?
Znajdę was. Wyczuwam tutaj kogoś.
Nie!
O nie, na pewno nie jest przy mnie.
Nie, nie mam tu na pewno.
A kuku?
Ty jesteś gdzieś tam na ziemi?
Ja! Jezu, jaki on jest straszny!
Kogo my tu mamy?
Zostaw mnie, haker! Zostaw mnie, haker! Zostaw!
Co, gdzie ty jesteś? Ja ci pomogę!
Bez mojej wiedzy próbujecie wejść do portalu, który nie jest jeszcze gotowy.
Jestem w tym budynku, w którym kiedyś...
A tutaj.
Ale ja chciałem...
Czy ja wam pozwoliłem tam wejść?
Tak, pozwoliłeś w piątek o trzynastej czterdzieści pięć.
Nie.
Tak, tak.
Ale czemu, czemu nie możemy wejść do twojego świata w ogóle?
A!
O co chodzi?
On nie jest jeszcze gotowy.
No i ile?
Ta mówi...
A ile mamy czekać?
Mówiłeś, że jest zamknięty, to co? My nie mogliśmy sobie sprawdzić, czy jest faktycznie zamknięty? No? Ha.
Dobra, doigraliście się.
Okazuje się, że nie był zamknięty. Co ty robisz?
Teraz go zamknę raz na zawsze.
Nie, no nie zamykaj go.
No mieliśmy...
Ale przecież mamy...
O. Jedna mała e, ciekawostka, normalnie, a ty ją psujesz.
Nie możemy już wejść. No i zabudował to.
Nie, ja nie mogę, dawaj, dawaj, dawaj. dawaj. Jest, jest, jakie to jest duże.
Jeszcze...
<laughs>
No
Jeszcze raz
Jaki to jest...
c...
spróbujecie to zniszczyć.
No haker!
Nie no ja...
Musisz być niszczycielem dobrej zabawy.
Zrobię to swoją metodą.
Ała,
Odsuńcie się.
No nie, nie zrobimy nic.
ała.
Nie, nie zrobimy nic.
Gdzie on poszedł? Ty, on nie dobudował tego, pa, tutaj nadal jest.
A...
Pa, nadal tu jest.
<laughs>
I tu jest nawet, patrz, to jest nasze wyjście.
A ja nie mogę.
Ty, ale lepiej nie wchodźmy teraz jeszcze bez, e, bez Kati.
No ja, ja się... Eee!
I Nubka, nie? Co jest?
No zabudował!
Jak on to... Nie widzę go tutaj.
No i proszę, spróbujcie teraz znaleźć wejście.
Moją bronią.
Gdzie to jest wejście? Cała ogromna ściana jest zrobiona.
Ja nie mogę.
Już nie ma. Nie wejdziecie.
No nie, no haker niszczycielu, ty. Ja nie mogę.
Koniec takich zabaw.
No i koniec, w sumie się nie dostaniemy. No ale haker mówiłeś, że zamknięte nie było.
Kurde.
I co?
Czemu ty zawsze nas musisz śledzić? No nie rozumiem tego.
Ty się zajmij.
Znaleźliście błąd.
Nie masz swojego życia.
Swoimi sprawami się zajm zajmij, a nie, nie masz jakichś swoich spraw? Na bani?
Mam sprawy. Ale teraz moją sprawą jesteście wy. I wiecie co?
Nie no.
Zasługujecie na karę.
No chyba cię pokiełbasiło totalnie, gościu.
Wracamy na Wojanowice.
No ale ci wywalił.
No ty. Ale mnie walno, ty. Gdzie on?
Nie wiem, stary, lecę na Wojanowice, nie chcę tam być.
O stary, jest pewnie, mamy przypał pewnie przez to, mamy przypał. No i nas odkrył, widzowie, i teraz pewnie znowu Ej, haker daje nam karę, haker daje nam zadanie, haker to, haker tamto, haker...
<laughs> Ale on za każdym razem jest za nami, no nie rozumiem tego.
<laughs> On nas szpieguje, ten walony, no. A w jaki sposób nas znalazłeś tam w ogóle, ty, przyznaj się.
No.
Ła.
Odkryłem was.
Jak?
Widziałem, że coś kombinowaliście.
No w jaki sposób nas odkryłeś?
How?
To jest tajemnica.
Miał, how?
Miał.
How?
<laughs> I show speed.
How did you do this?
<laughs> Hał, hał, kurde.
Muszę się dowiedzieć, muszę się dowiedzieć.
Dobra, czas na waszą karę.
To dlatego, bo byliśmy nad twoim domkiem, tak? Słyszałeś nas pewnie, jak lecimy.
Nie powiem ci.
Ty co, ciągle podsłuchujesz, ciągle za nami latasz, że nie, ty jesteś chyba naszym psychofanem w takim razie.
Aaaa! Dobra. Już, już wszystko jasne, haker.
Wszystko wiemy, po prostu.
Hakeros, bambanieros, adum.
Dobra.
Daj mi troszkę...
No!
Oj. E, ja nie chciałem nic zrobić, haker.
Ej, no moje, moje rzeczy.
Ja cię przecież nie biłem. Ja cię wcale nie biłem. Nie mam strzał. To nie dlatego, że nie mam strzał, dlatego cię nie biłem, ale po prostu ja cię nie byłem, nie biłem.
Moje rzeczy.
Dobra, zamknijcie się. Teraz macie zabić wszystkie owce.
No czemu?
Ale ty nie... Co?
No nie, no takie ładne, kolorowe.
No. Gościu. Dopiero co je tutaj przynieśliśmy pięć lat temu, no.
Ja ci tutaj nie mówiłem właśnie, wiesz dlaczego są takie kolorowe?
Czemu?
Stary, on przez dziesięć minut słuchał się nas z Nubkiem, a po tych dziesięciu minutach zdobył nasze zaufanie i chciał nas wrzucić w otchłań.
Co?
Z tym patykiem.
Ej, ty jesteś totalnie porąbany, haker.
Tym patykiem na, nas chciał wrzucić, ale nie, nie udało mu się.
Mój plan był dobry. Prawie mi się udało.
Wyszliśmy z serwera.
Ja ich nie zabiję. Ja... A ty je zabijasz.
To zabiję ciebie.
No sam, sam je zabiję, skoro taki silny jesteś. Ja ich nie chcę zabijać.
Czemu chcesz zabić biedne owieczki?
A, ha, ha, ha.
Co one ci zrobiły? One są naprawdę słodkie, kolorowe owieczki.
Ha, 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 nic, nic mi nie robisz. Nic mi nie robisz.
No zostaw je.
Nic mi nie robisz.
Jesteś pewien?
Ła, no proszę.
Nic mi nie robisz. Nic mi nie robisz.
To jest twoje ostatnie ostrzeżenie.
No no
Albo dobra.
Nie, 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 nie.
nie, no wiedziałem! O, no i co? No i tylko jest za takie coś, nie? Zabijając mnie takie coś robisz.
Już, do roboty. Zabijaj te owce.
O, dobra, dobra, no już się ogarnij.
Hop, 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 hop. Hop.
Ten haker, widzowie, czy wy nie macie dość hakera? Ja mam dość hakera.
Hop.
Haker, widzowie mają ciebie dość. Dlaczego ty ciągle im to robisz?
Nieprawda.
Znowu, ja nie, ja mam wrażenie, że my co chwilę mamy owce, potem ich nie ma, potem są, potem ich
Widzowie mnie uwielbiają.
No.
nie ma i tak dalej.
Bo to jest haker i on zawsze nam każe właśnie zabijać biedne zwierzaczki.
A zostawisz nam dwie, błagam, dwie zostaw, zostawimy zielone.
Jedno, no, dwie.
Zielone nawet zostawimy dla ciebie, haker.
No, serio, serio, proszę, proszę, proszę. Brrr. No, haker. Zastanów się. No ty!
No nie!
A ty jesteś naprawdę lamus, nie? To jesteś...
No i skąd my je weźmiemy teraz?
Jesteś taki lamus.
Trudno. Macie tutaj dużo zwierząt na Wojanowicach.
Mówi się trudno. I ja ile wełny kolorowej mam fajnej, ale on, ale nie ma niestety biednych.
Chodźcie teraz za mną, to nie jest koniec kary. Musicie się nauczyć, żeby nie pu-
Wam tą wełnę.
Nie było!
Haker się pomylił!
Oła!
No!
Ale psycha siada, haker, psycha siada.
No kurde! Ja nie mogę.
Jeszcze raz się będziecie ze mnie śmiać, tak właśnie skończycie.
<laughs> Ja nie mogę. Będziemy musieli teraz szukać naszych przyjaciół. Haker, jesteś udany, nie?
Ej, spodnie masz moje, bo nie mam spodni.
<laughs> Mam, no.
Nie mam, stary.
Trzymaj, stary. Czego ci jeszcze, powiedz mi, czego ci jeszcze brakuje?
Teraz... <laughs> A więc tak, brakuje mi, no właśnie, łuku mi brakuje.
<laughs> Tego na pewno.
O, mam spodnie, dobra.
Tu ci tego brakuje, nie masz łuku.
Pochodnie łuku.
Stary, już ci rzucam łuk.
I chyba tyle, stary.
Czego ci jeszcze brakuje, powiedz mi?
Dzięki, to, to wszystko, dziękuję bardzo, dziękuję. A ty znowu przez ciebie musieliśmy wymieniać się rzeczami, aż mi psycha siada, jak o tym myślę, żeby myśleć, kogo są które
Masakra, masakra.
Może chcecie to zrobić Jeszcze raz.
rzeczy.
Co? Nie!
Co?
Ale nie możemy się zaśmiać czasem z ciebie, no kurde, pomyliłeś się, no ja nie mogę, trochę
Nie, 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 nie.
Zapraszam.
dystansu.
Gdzie? Ja tam nie idę, to jest więzienie. Nie idź tam, Palion.
Nie no, co ty.
Co ty chcesz nas do więzienia wsadzić? Tam przecież Nubek chory był.
No nie, nie, nie dam, nie, nie podołam.
No, no, no haker, dobra, ja...
Nie, pod, nie podołam.
To jak?
Nie zabijaj, nie zabijaj.
Idziecie czy nie?
No nie ma opcji, no, a w sensie, no pójdziemy, no, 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 ale to co chcesz z nami zrobić? Po co chcesz to zrobić?
Już. Do więzienia. Trzeba was zamknąć.
Eee, wiesz co, haker?
Kurde.
Wiesz co? Jesteś totalnie normalnie, wiesz co?
O.
Wiesz co? Jeszcze w dodatku...
Odłóżcie przedmioty.
W moim domku, w dodatku, żeś zrobił taką manianę, że mam dwa bedroki, nie chcesz mi ich naprawić.
Tutaj.
Nie będę dawał przedmiotów do skrzyni pułapki.
No właśnie, to jest skrzynia pułapka.
Wszystkie.
To jest skrzynia pułapka. Zmień na normalną skrzynię, a nie jakąś pułapkę.
Tak. Nie. Już.
Nie będę do pułapki dawał.
Wejdźcie tutaj.
Co ty masz za blok?
Co to jest?
Nie interesuj się.
No dobra, no i przedmioty dam, no.
Interere!
A możesz zrobić drugą skrzynkę.
Ła, no co jak mnie walnął tego?
Aha, pomogę ci!
O.
Kliknijcie w łóżko.
No czekaj, rzeczy odstawię, nie?
No, dobra, to odłożę rzeczy. <laughs> Iś, iś, iś. Aż jak pięknie ułożone, haker, widzisz?
Wszystko.
Wszystko to, wiesz, prysło. Wszystko. Ty. Ej! Co mi... Kto mi zabiera rzeczy?
<laughs> Nie, to był żart. <laughs>
Ja, dobra, dobra, dobra.
Do środka.
No i se wszedłem do środka i co?
Się wszedłem, no.
Gdzie to... Gdzie ty zniknąłeś?
Łóżko. Kliknij w łóżko.
No w łóżko kliknąłem przecież.
No kliknąłem w łóżko se leżę. No i co? No i się teraz będziesz ja nie mogę, haker!
Zostaw nas!
Dobra, nie macie przedmiotów.
Dobra. <laughs> Tak, tak.
To jest takie zabawne.
<laughs> Szybko palnąć.
Nie, stary, ja, nie, chodź, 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 posłuchaj się, ja mam plan.
A.
Chodź, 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 stary, serio, serio.
Dobra. Dobra.
Zamknij nas tym obsydianem i już olej nas.
Zamknij, no. No co?
No, zabij se nas, ja, nie, niech se zabije, stary, niech, niech ten.
Widziałem to.
On ci nie ufa, stary, pewnie myśli, że coś ukrywasz.
Jasne.
No co?
No nie ukrywam nic.
<laughs>
Widziałem ten kilof.
No kurde, to był kilof, stary!
A gdzie tu?
To był
Nie!
Trzeba go spalić.
kilof!
Nie!
Nie, to jest kilof Wojana, zostaw go, zostaw go.
Trudno.
Nie! A i tak nie da się go
To jest kara.
No nie da się go spalić.
spalić, to jesteś debil. To jest nederytowy.
Faktycznie, ale da się go usunąć w inny sposób.
No co za dzban!
No nie, no zostaw, no błagam, bez...
Zostaw mój kilo.
Ej, ty...
No ty...
Co ty ro... Nie!
Podpalimy i wysadzimy ten
Nie!
Ej,
kilofek.
Nie, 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 nie.
ej. No dobra, to wywal go. Podpali. Gdzie ty? Gdzie on poszedł?
Zaraz to zrobię, ale zanim
Co to było?
Co? Gdzie ty zniknąłeś?
muszę was zamknąć. I uwaga.
Palion, palion. To.
Stary.
Nie! No nie!
Stary.
Jeżeli tylko spróbujecie
Ej, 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 ej!
Nie, nie!
otworzyć tą skrzynkę, to wszystko wybuchnie.
Dobra. O
Wasze wszystkie
O
kurczę!
przedmioty wybuchną.
kurde!
Więc lepiej tego nie róbcie.
Mm. Ja nie mogę.
No błagam! Ej, a ja, bo ja, ja mam urodziny zaraz, czy ja mogę czerwoną pochodnię?
Ubiegł nas.
Nie. Ale jak chcesz,
<laughs>
<laughs> Proszę, czerwona świeczka, czerwona
możesz otworzyć tą skrzynkę.
Nie otwieraj tej skrzyni, Palion, o trzeciej w nocy.
świeczka. Proszę, mogę, mogę czerwoną świeczkę, proszę.
Nie. Wiem, co chcesz zrobić.
No, mam urodziny.
Nie dam ci. To jest wasza kara.
No przecież nie wysadzę swoich przedmiotów, ty lamusie.
Co daje czerwona <laughs> świeczka?
Daj mi czerwoną świeczkę, proszę.
A.
Chodzi ci o świeczkę?
<laughs>
No, mogę
Myślałem, że pochodnie.
On ma urodziny, no.
świeczkę czerwoną.
On ma urodziny.
Nie, daj, daj mi, daj, daj mi.
Daj mu, daj. Jedna czerwona świeczka, no przecież będzie ten.
Daj mi. Taka pochodnia, no, no daj mi.
Urodziny ma, no weź, haker. Każdy ma urodziny przecież.
Na torcik chcę dać. Kurde, teraz będę miał tort z obsydianu.
No.
Proszę cię,
Jedna
Nie,
jedna.
czerwona.
zmieniłem zdanie.
No, no.
No jedna!
Co za bambus.
Weź to ciasto i mnie nie denerwuj.
<laughs>
Ale tu muszą być świeczki, chociaż jedna czerwona.
No na ciaście nie ma świeczek.
Patrz, postawię ciasto i musi być jedna czerwona.
On już ma trzydzieści dwa lata, daj mu trzydzieści dwie świeczki.
Jedna czerwona, no, jedna czerwona.
Nie.
Ja nie mogę, niszczyciel dobrej zabawy.
Lepiej, żebyście przemyśleli swoje zachowanie.
Lepiej, żebyś się ogarnął, bo jak tak będziesz miał, to cię dłużej będziemy rozwalać.
Jak będziesz miał urodziny, to nie złożę ci życzeń.
Ale wiecie co? Dam wam otwartą kratę, żebyście mogli otworzyć tą skrzynkę. Tylko pamiętajcie, jakie są konsekwencje.
Ja nie rób tego, nie, nie, Palion, nawet nie myśl, ja, ja się boję, że przez przypadek to kliknę. O, nie.
Ja też się boję.
Powodzenia.
Ale nie,
No, no.
Żegnam.
czerwoną świeczkę, no przecież nie wysadzę swoich przedmiotów.
No właśnie. Haker.
Nie taka, nie. To w ogóle nie przypomina świeczki.
Nie.
Nie
Świeczkę.
Czerwone,
dostaniesz innej.
To nie...
czerwone, daj mu czerwone świeczkę.
Czerwona. No, daj, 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 proszę.
Mam to podpalić?
Nie, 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 nie.
Patrz, na twoich oczach, na tw- nie, na twoich oczach postawię ją na torcie.
<laughs> Ej, no, ej, no bo to się rozejdzie.
Haker.
A, a finito.
Nie.
Ja na twoich, na twoich oczach postawię ją na torcie, no.
Nie będę z wami rozmawiać.
No nie wytrzymam, nie dam rady, nie dam rady.
Dobra, spadaj, haker.
Popłaczę się.
Nie chcemy cię tu widzieć.
Popła- no i poszedł. Patrz, bo patrz co tu miałem.
Palion, pa, pa, pa.
Ale patrz co tu miałem, stary, no.
Co masz?
Dlatego chciałem czerwoną <laughs> świeczkę.
A, ładnie. Ale mam pomysł, no przecież my to możemy rozwalić, nie?
No tak, tak.
Zobacz. Nie możemy? Możemy.
Możemy i to jeszcze weźmiesz, stary, do, do ręki.
Ale to będzie dziesięć lat będzie trwało to, zanim to rozwalimy, ale jak się...
Nie, stary, git.
Będzie git? Dobra.
<laughs> Tak.
<laughs> Dobra. Robimy to, robimy to. Tylko nie otwieraj skrzyni od razu. Nie otwieraj, otwieraj skrzyni.
Nie, nie ma opcji, stary, nie ma opcji.
Nie otwieraj, nie otwieraj. Ja najpierw niszczymy T N T.
Stary, ile jeszcze?
Najpierw niszczymy T N T, a potem...
Stary, ile jeszcze?
No come on! O, dobra, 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 co za debil, co za... No nie, kolejne drzwi!
<laughs>
Ja! Przecież rozwalimy to i będzie po ptukach, będzie po ptukach.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, czemu to się tak długo niszczy?
Ej, co tam? Ej, stary, coś tam widzę, coś tam widzę, chodź, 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 chodź.
Gdzie?
Chodź, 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 coś tam widziałem.
Gdzie?
Za drzwiami tam.
Za drzwiami?
No.
Haker jest, kurde.
La la la.
Widziałem to.
Co widziałeś?
No, co widziałeś?
<laughs>
Wiem, co próbowaliście zrobić.
Ty, a nadal ta świeczka jest aktualna tutaj?
Nie. Myślałem, że naprawdę mogę wam zaufać.
<laughs>
No właśnie, już sam zdradziłeś.
Co? Co no właśnie?
Wasz plan ucieczki pójdzie na marne.
No nie, no se z jaja... O do... Nie, dobra, se jaja robisz, haker.
Myślałem, że będziecie grzeczniejsi.
A mogę wodę?
Ale jaja se robisz, haker.
Mogę trochę wody.
Nie.
A wiaderko mogę. Nie mam do czego siusiu robić.
<laughs>
Mogę wiaderko.
Tylko to ci mogę dać.
Nie mam do czego siusiać. Daj mi wiaderko.
Dobra, haker.
Tam masz wodę.
Pal gumę, nara.
Kurde, stary, jakbyśmy mieli wiaderko, wziąłbym tą wodę, zniszczylibyśmy kratę i bym wypłynął.
Jak zniszczyć kratę? A, no tak, jo!
Re...
Ale ty masz już milion, milion pomysłów masz.
Stary, ja mam tyle po... Tyle, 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 tyle pomysłów, ale nie mogę wyjść, no bo nie chce mi nic dać.
Dobra, widzowie, napiszcie mi nam, w jaki sposób możemy się stąd wydostać.